Dzień dobry, Kasia Beata Łuczak. Teraz mam dużo czasu na przemyślenia zen, a w książce Jerzego Miłkowskiego Karate, w słowniczku pojęć japońskich, słów japońskich, zen było tłumaczone jako cały. Zen kutsudachi jako postawa wykroczna, kutsu dachi postawa, zen kutsu dachi. Zen, znamy to słowo, cały uniwers, z łaciny wszechświat, kosmos, e, bodajże z greckiego mm, też wszystko. Mm, więc mamy trzy pojęcia z różnych języków, które znaczą mm, całość, wszystko. E, co to znaczy wszystko? Mm, to jest tak jak nieskończoność. Trudno jest to ogarnąć e, umysłem, ale będąc w ciszy zen, w ciszy harmonii, jesteśmy w stanie e, w takim soft mental e, umyśle poczuć wszystko. Drzewa, przyrodę, et cetera. Zrobię pauzę, bo <laughs> chciałabym nagrać następny filmik o tym, o czym chciałam głównie powiedzieć. A temat był zen, całość, uniwersum, wszechświat i kosmos, także wszechświat, wszech, obecność.